Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji pomeczowej. Trener drużyny gości pan Jakub Rejl, witam serdecznie. Trener gospodarzy pan Michał Kowbel, witam. Bardzo proszę o komentarz do dzisiejszego spotkania trenera drużyny LZS-u Starowice.
Witam serdecznie jeszcze raz. Czas do przygotowania się na tak ciężkiego przeciwnika był bardzo krótki. Gdzieś tam skupiliśmy się na pewnych aspektach taktycznych. Chcieliśmy narzucić swój styl gry, mimo tego, że wiedzieliśmy, z jakim przeciwnikiem się mierzymy. Oczywiście gdzieś tam troszkę brakło takiego nam jeszcze, brakuje nam takiego jeszcze doświadczenia trzecioligowego. Jeszcze popełniałem troszkę takich dużych błędów czwartoligowych, bym powiedział, choćby te stałe fragmenty gry, które gdzieś w prosty sposób zgubiliśmy krycie. W przerwie powiedziałem chłopakom, że 2-0 to jest tak naprawdę niebezpieczny wynik i nawet lepiej, że jest 2 niż 1 i powiedziałem, że jak tylko złapiemy kontakt, strzelimy bramkę i będzie dużo czasu, będziemy w stanie tutaj obrócić losy spotkania i jestem, no powiem tak, jestem szczęśliwy z tego remisu, bo tak jak powiedziałem, no, mierzyliśmy się z dużą marką, z dużym klubem i ten punkt dla nas jest jak zwycięstwo.
Dziękuję bardzo. Proszę o komentarz do meczu trenera Górnika Polkowice.
Dzień dobry. Zaczynając, chciałbym zacząć od początku meczu, gdzie można powiedzieć, że zagraliśmy dwie różne połowy i z przebiegu tej pierwszej połowy wydawało się, że weszliśmy w ten mecz z dobrym nastawieniem, tak jak przygotowywaliśmy drużynę na to, żeby po prostu zareagować na to, co wydarzyło się wcześniej. W przerwie dokonaliśmy minimalnych korekt, ponieważ gra wyglądała w porządku, natomiast pracowaliśmy w głównej mierze nad sferą mentalną, żeby przygotować zespół na trudności, jakich się spodziewaliśmy w drugiej połowie. Na pewno jeśli chodzi o działania z piłką, mogliśmy się zachować w wielu sytuacjach zdecydowanie lepiej, z jakością przede wszystkim, jaką wymagam od zawodników i oczekuję. W drugiej połowie zdecydowanie przebywaliśmy za dużo na naszej połowie, czego konsekwencją były wiele tych dośrodkowań przeciwnika, w konsekwencji których rzut karny i bramka bodajże pierwsza przeciwnika. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeżeli Państwo macie pytania, to zapraszam. Jeżeli nie, dziękuję serdecznie. Do widzenia.
Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice. Serce Zagłębia Miedziowego.